Witajcie w świątecznym wydaniu naszych wiadomości spontinewstv. Mamy dla Was kilka ciekawych informacji, ale na początek głos przekazujemy wójtowi gminy Przeciszów Tomaszowi Kosowskiemu.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, pozwólcie, że w imieniu swoim, jak i całego samorządu gminy Przeciszów złożę Wam życzenia z okazji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy. Życzenia przede wszystkim zdrowia, wszelkiej pomyślności, pogody ducha i tego, żeby przyjście Chrystusa, który zmartwychwstał, wlało w nas, w nasze serca nową nadzieję. Te święta będziemy obchodzić dosyć nietypowo, bo po raz pierwszy bardzo często osobno, odizolowani, bez swoich najbliższych. Ale myślę, że jest to nadzieja. Nadzieja, że wirus, że choroba ustąpią i za jakiś czas znowu będziemy mogli stworzyć wspólnotę i cieszyć się tym wszystkim, co nas otacza. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego.
Nasz Dom Kultury nie stopuje. Nadal możemy oglądać wystawy, lecz ze względu na sytuację musimy obejrzeć je w wersji filmowej. Te wystawy to Wyszyńskiego i Wojtyły Gramatyka życia oraz Zwiastuny wiosny.
Kultura w sieci to kolejna inicjatywa Gminnej Biblioteki Publicznej w Przeciszowie skierowana do mieszkańców naszej gminy z uwagi na zaistniałą sytuację i czas, który spędzamy w domu z najbliższymi. Gminna Biblioteka Publiczna uruchamia kolejne działanie i chcielibyśmy Państwa zainteresować i chcielibyśmy Państwu zaproponować wystawę Wyszyńskiego i Wojtyły Gramatyka Życia. Wystawa Instytutu Pamięci Narodowej oraz Muzeum Jana Pawła II Prymasa Wyszyńskiego, która już 2 lata temu była zorganizowana z okazji 70. rocznicy wstąpienia na tron prymasowski kardynała Stefana Wyszyńskiego i 40. rocznicy pontyfikatu Jana Pawła II. Obecnie wystawa znajduje się tutaj za mną w holu głównym Galerii na Skrzydłach w Domu Kultury w Przeciszowie. Niemniej Państwo będziecie mieli możliwość oglądnięcia jej w formie plików cyfrowych na stronie internetowej Gminnej Biblioteki Publicznej w Przeciszowie.
17 marca w Domu Kultury w Przeciszowie odbyło się podsumowanie konkursu plastycznego Zwiastuny Wiosny, organizatorem którego była Gminna Biblioteka Publiczna w Przeciszowie. Topnieje śnieg, pojawiają się pierwsze wiosenne kwiaty, ptaki budują swoje gniazda. Całe to piękno odzwierciedliło się w pracach naszych dzieci z terenu gminy Przeciszów.
Ponad 50 prac wpłynęło do nas, to naprawdę bardzo cieszy, a przede wszystkim warto zaznaczyć to, że różnorodność form i pomysłów z dzieci naszego terenu związaną z tematyką wiosenną wzbudziło ogromny podziw jurorów oceniających pracę. W konkursie były oceniane kategorie wiekowe, kategoria przedszkole, to jest najmłodsi uczestnicy naszego konkursu, kategoria klas 1-3 oraz kategoria klas 4-8. Wszystkie prace są naprawdę przecudowne, a przede wszystkim są oryginalne, pomysłowe i na pewno wszystkie są najważniejsze. Nagrody dla zwycięzców konkursu oraz dyplomy dla wszystkich uczestników konkursu zostaną wręczone po wznowieniu działalności Gminnej Biblioteki Publicznej w Przeciszowie. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom konkursu i życzymy dalszych sukcesów.
Pamiętacie o konkursie literackim Obmyślam Świat Wiosną, skierowanym do dzieci i młodzieży z gmin Doliny Karpia? Termin nadsyłania prac mija 24 kwietnia tego roku.
Gminna Biblioteka Publiczna w Przeciszowie ogłasza konkurs Obmyślam świat wiosną. Serdecznie zapraszamy na niego dzieci i młodzież z terenu gmin Doliny Karpia. Regulamin oraz karta zgłoszenia do pobrania na naszej stronie gbpprzeciszow.pl.
Kolejny konkurs, tym razem plastyczny, to Bajkowy Świat. Skierowany jest on do dzieci i młodzieży z gminy Przeciszów. Dzięki konkursowi możemy przenieść się w bajkowy świat Hansa Christiana Andersena. Stwórzcie ilustrację do jednej z wybranych bajek.
Witam serdecznie. Właśnie zakończył się kolejny konkurs plastyczny dla dzieci z terenu gminy Przeciszów pod nazwą Koszyczki Wielkanocne. Organizatorem którego również była Gminna Biblioteka Publiczna w Przeciszowie. Celem tego konkursu przede wszystkim było kultywowanie wielkanocnych tradycji świątecznych oraz rozwijanie indywidualnych zdolności plastycznych naszych dzieci. To właśnie dzisiaj, 8 kwietnia, odbyło się podsumowanie prac tego konkursu. Jurorzy po zapoznaniu się z 50 pracami uczestników postanowiło nagrodzić 16 uczestników oraz wyróżnić 6 prac. Bardzo serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom danego konkursu. Chcemy podkreślić, że wszystkie prace naprawdę były przecudowne, a przede wszystkim bardzo estetycznie zrobione.
Co do nagród w konkursie Koszyczki Wielkanocne informujemy, nagrody będą wręczane po wznowieniu działalności naszej instytucji. I na koniec jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcamy do udziału w naszych dalszych konkursach i czekamy na ciekawe prace.
Kto z Was uczy się rosyjskiego w naszym Domu Kultury? Teraz wprawdzie zajęcia zostały wstrzymane, ale pani Halinka jest do Waszej dyspozycji podczas konsultacji mailowych.
Języki obce są cudowne. Jeśli nudzisz się czasami, zachęć kogoś językami. Może ruski albo włoski. Jak zachęcisz, będzie boski. Drodzy Państwo, od stycznia tego roku przy Gminnej Bibliotece Publicznej w Przeciszowie ruszyły zajęcia z języka rosyjskiego. Zostaję w domu, czyli język rosyjski w wolnej chwili. Taki komunikat pojawił się ostatnio na stronie naszej biblioteki. Pragnę poinformować, iż od 21 marca jest możliwość konsultacji w sprawie nauczania języka rosyjskiego drogą mailową. Halina Czerwiec @interia.pl. Dobry nastrój oraz pozytywne nastawienie to wszystko, co jest potrzebne dla dobrej nauki.
Młodzi modelarze, nie ustawajcie w swoich działaniach. O tym, że zostając w domu, nadal możecie rozwijać swoje pasje, opowie Wam pan Łukasz.
Zostaję w domu, czyli modelarstwo w wolnej chwili. Zachęcamy dzieci i młodzież z terenu gminy Przeciszów, ale i nie tylko, do uczestnictwa w konkursie, który Gminna Biblioteka Publiczna w Przeciszowie ogłosiła już kilka dni temu. Zachęcamy do sklejania modeli kartonowych, zachęcamy do dzielenia się tymi pracami z innymi modelarzami i zachęcamy do uczestnictwa w konkursie. Konkurs potrwa do 31 maja, więc mamy sporo czasu, a ten czas, który spędzamy obecnie w domu, możemy spożytkować między innymi na tworzenie pięknych dzieł z kartonu. Gminna Biblioteka Publiczna jako organizator konkursu przewidział nagrody dla najlepszych prac i w związku z tym czekamy na Wasze modele. Przesyłajcie je drogą elektroniczną na adres mailowy kultura_przeciszów@interia.pl. Najlepsze prace zostaną nagrodzone. Dziękuję bardzo.
Witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale spontinewstv.
Z okazji Świąt Wielkanocnych życzymy Wam dużo zdrowia,
szczęścia i wytrwałości w odnalezieniu się w tym trudnym
ze względu na epidemię czasie, a jednocześnie pięknym
ze względu na święta i budzącą się do życia wiosnę.
Z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy życzę wszystkim dużo, dużo zdrowia, smacznego jajka, mokrego dyngusa. Do zobaczenia i do usłyszenia.